Nitro. Yy, I tak jeszcze mamy, mamy tutaj małe uzupełnienie, ponieważ bardzo mocna aferka ostatnio, swoją drogą ja też tutaj jestem w tym, yy, mianowicie GameEat, stary. Czy coś się ruszyło z GameEatem?
Swoją drogą i samu, i samu dzisiaj zrezygnował z catering pożar.
Yy,
Nie wiem, czy widzieliście.
O to ja nie widziałem.
tak?
No to wejdźcie sobie, na, możemy zobaczyć. Czy... O!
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 Zmieniono.
Zmiana!
Ej, jeszcze dzisiaj rano był tej, byłeś ty i był Nitro.
Byłem ja i był Nitro, no. Ale wyda... I, wyda...
Ale ja, ale ja, wyjebcie mnie też, kurwa, tej.
<laughs>
<laughs> Czemu ja tu jestem dalej? W ogóle na to zdjęcie.
Ale nie no, ogólnie to wszystkich chyba powinni wypierdolić, nie?
No.
No, no z pewnością, a to jest moja teoria, nie?
No.
Dlaczego zniknęliśmy? Znaczy może inaczej, jeżeli powiedziałeś, że dzisiaj zrezygnował z usług Isamu, to musiała być rozmowa na tle Isamu i osoby, która tworzy tę dietę. Powiedział, dlaczego chce zrezygnować i najprawdopodobniej z tego powodu nas usunięto.
W sensie, zobaczmy sobie w ogóle tego shota. Ten, w doksie masz, Michał.
Mhm.
Niżej. Wyżej.
Rozumiem, że ty,
Drama cateringowa i samu, tak.
Ew.
ty, ty, ty wszystkie doksy przygotowujesz, tak?
No.
Okej.
No ogólnie nie wiem za ustawienie, już kurwa ten.
Mini drama alert.
Czasem się odezwę, no jak wy gadacie, to ja wam się po prostu nie wpierdalam. Wolę posłuchać mądrzejszych.
A to jest wczoraj.
<laughs> Już, już, nie bądź taki, nie bądź taki milutki.
Eee, ja se, ja se z boku po prostu siedzę i słucham.
Ale y, zanim, o, zanim obejrzymy, to widzę tutaj trochę komentarzy. Jak Nitro się wypowiedział, to od razu drama. Aha, czyli gdyby Nitro nie wspomniał tego, to karuzela dalej by się kręciła. Czym starszy, starszy, tym wszystko go denerwuje. Dobra, zobaczmy, o co tu chodzi.
To może ja powiem dlaczego, odnośnie tych komentarzy, tylko bym powiedział jedną rzecz.
Mhm.
Wydaje mi się, że ludziom chodzi o to, że ser... bo ja, ja generalnie poruszyłem temat Gameatu na jednym ze streamów, bo byłem mocno zdenerwowany faktem, że wykorzystują mój wizerunek bez mojej zgody. Zresztą później napisałem do nich wiadomość, w której grzecznie poprosiłem ich o to, żeby mnie usunięto. Dostałem odpowiedź, że usunął, a po tygodniu nadal tam widniałem, nie? Więc po prostu mnie
Okej.
No my, myśmy, myśmy wczoraj o tym mówili, ty tam jakąś fakturkę, nie?
zlali.
Chciałeś też, że za wizerunek, nie?
No tak.
Za wykorzystanie.
No tak.
I bardzo dobrze, i ogólnie, bo ja wiedziałem, że Nitro tam mówi coś, że na podstawie czego.
No, no, no i...
Rzeczywiście ciężko jest od nich wycisnąć hajs teraz, na przykład na cele charytatywne, za to, że wykorzystywali twój wizerunek, no bo nie ma tam jakiejś podstawy, ale pytałem się prawnika, bo byłem ciekawy ogólnie, te, bo no ja też tu jestem, nie?
Mhm. No tak.
Więc myślałem, że jak ty dojebiesz im coś, to ja też im dojebię i zsumujemy to, boom, i na przykład jakaś zrzuteczka, nie?
No tak.
E, je, dostanę jutro informację na ten temat, czy możemy tak zrobić i rzeczywiście istnieje tam jakiś, e, jakiś patent na to, nie?
No okej, no wydaje mi się, że powinien, no bo no koniec końców jest to kradzież cudzej twarzy bez jego wiedzy, nie?
Tak, tak, bo ja też ja dałem taki przykład, że aha, czyli jak mnie teraz wykorzysta na przykład jakaś firma moją twarz i będzie, wiesz, będzie na, będę na landingu, to co, to wystarczy, że sobie, to ludzie, którzy to zobaczą przez dwadzieścia cztery godziny i oni to usuną, stary, to oni będą kojarzyć tą stronę ze mną, nie? Więc teoretycznie w jakiś tam sposób to wsparłem, nie?
No tak.
I co, i teraz oni nie mają...
No Gameat, Gameat i tak był zawsze, tak jakby ge, o Gameacie w pewnym momencie mega wszystko ucichło.
No.
No bo to był moment, w którym Sergiusz razem z Wojtkiem Golą zrezygnowali z tego, żeby to prowadzić, nie?
Tak jest. I, a on, ten catering był głównie kojarzony z influencerami, bo to było promowane jako żarcie dla graczy, że to są domowe obiady, coś, coś takiego.
No tak, no.
Kurwa, i fajno, że tam były też, że jakiś kisiel przychodził, jakieś takie ten.
No ludzie byli niezadowoleni. Ja powiem ci szczerze, że przez pierwszy tydzień byłem zadowolony, ale bardzo szybko pojawił się pewien problem, który sygnalizowałem wielokrotnie, że kurczę, no czasami te paczki przychodzą rozjebane, nie? I tego się jeść nie dało. Nawet zdarzyło mi się dwa razy, że paczka do mnie w ogóle nie dotarła.
Mhm.
Dzwoniłem na infolinię i na infolinii dostawałem odpowiedź pod tytułem przepraszamy, ale zniszczyła się w drodze. Mówię, kurwa, no to zajebiście, w sensie, no what the fuck, nie?
Dziś nie będziesz miał pożywienia.
No dzisiaj nie będzie pożywienia.
Ale, ale dawali ci na przykład później, nie wiem, dodatkowe dni cateringu albo coś
<laughs>
Znaczy ja, ja, ja akurat miałem za darmo.
takiego? No ty, bo ty miałeś ambasadora, no faktycznie, no.
No tak, ale ja szybko, szybko z tego się wycofałem. Eee, natomiast, natomiast deal polega na tym, że nawet jeżeli by ci to zwrócili w postaci innych dni, no to danego dnia jesteś kurwa głodny, nie?
No to tego dnia musiałeś ten, no faktycznie.
Niektórzy trenują, chcą dietę trzymać. Ale wracając też tylko do tematu odnośnie tych komentarzy, to Sergiusz zaczął krzyczeć na live'ach, że kurwa pożar catering też trzeba jebać, dlatego że to jest ten sam właściciel i że i samu co ty odpierdalasz i tak dalej. I może dlatego ludzie takie komentarze piszą, że Nitro dramę zrobił.
No tam, tam ogólnie, ta, tam wsadził szpilę, y, tam Nitro wsadził szpilę Kasi, Remsule i, i temu, i, i, i sam.
No tak, no tak, no.
Bo to...
No mówiąc, żeby nie współpracowali po prostu z złodziejem wizerunku, gdzie moim zdaniem ma rację, bo to jest nie w porządku, po prostu.
Tak, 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 tak. Że jeśli ten, że jeśli...
No to jest catering X, którego subcateringiem jest Gameat i Pożar Catering, czyli to jest po prostu e, statek matka, to jest ten,
No tak. No dokładnie.
Kurwa, w skrócie, to jest to samo, tylko w innej paczce.
ten sam ziomek, nie? Tak. I dla...
Naj, naj, najprawdopodobniej masz rację. Najprawdopodobniej masz rację.
Bo ja nawet, ja nawet...
No jest ta sama kuchnia, więc powinno tak być, nie?
Więc ja nawet nie wiem, czy tam, jak biorąc Gameata czy, i pożar, nie? To ja nie wiem, czy nie dostaniecie tych samych dań.
Dobra, ale zobaczmy ten, zobaczmy, zobaczmy o, o czym mówi Isamu.
Trzeba byłoby to zweryfikować, ale możliwe.
Siema widzowie, mamy małą dramę. Ja taki nieuczesany, a takie rzeczy się dzieją. E, jakiś czas temu Nitro zrobił wojnę na live'ie o wizerunek w firmie Gameat, która była jego i Wojtka Goli i takiego jednego gościa. E, ta firma niby została sprzedana i e, został też tam zmieniony właściciel, zmieniła się spółka. Ja podczas rozpadu firmy Gameat, e, rozpadu właścicieli, dostałem telefon od gościa, który prowadzi kuchnię, żeby chciał zrobić z nami catering, bo mówi, że najwięcej osób właśnie kupowało z mojego refa, z mojego kodu. Mówię, w sumie czemu nie? Myślałem, że to będzie prosty biznes. Okazuje się, że nie. Tutaj widzicie ostatnią paczkę z firmy Pożar Catering, która już nie przyjmuje zamówień. Dzisiaj wyłączyliśmy wszystko na sklepie.
Osoby, które zamówiły cateringi, dostaną je do końca miesiąca, a potem będą musiały zmienić firmę. Tutaj mogę polecić yy, czy Body Szefa, czy Body Szefa na przykład, bo przez dwa lata jadłem ten catering i było ok, jak się wyrzuciło paprykę.
Body szefa.
No i co? Ja raczej pieniędzy nie odzyskam, Kwasiu nie odzyska raczej pieniędzy. Ważne, żeby ludzie dostali do samego końca cateringi. No i sorry, nie wszystkie biznesy mi wypalają. Jak już się uda mi rozejść i rozejdziemy się w dobrych relacjach, to już raczej nie będę nic nagrywał. Po prostu przyjmę porażkę na klatę, złą decyzję o współpracy ze złą osobą. A jeśli się nie rozliczymy, to może nagram o tym film. Zobaczymy. Na razie jest wszystko w trakcie. To tyle, jeśli chodzi o pożar catering. Jedzenie było ok. Tylko szkoda, że z rozliczeniami jest jakiś tam zawsze problem.
Sanek, Sanek.
Kubi, kamera padła trzecia.
Która? Ta...
Ta tu. Ta, ta, ta. No, yy, dasz, zmienisz bateryjkę?
No.
Super. Yy, jakieś twoje zdanie?
Znaczy, no, no uważam, że dobrze zrobił, no bo też utrata wizerunku nie, nie, nie działałaby na korzyść w tym momencie. Myślę, że też dużo osób i samo ucisnęło, żeby to zrobił. I myślę, że słusznie, bo nie warto współpracować z ludźmi, którzy nie mają, nie mają żadnych zasad i wykorzystują cudzy wizerunek, zwłaszcza po sytuacji, w której obiecują, że, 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 że zaprzestaną, nie? No, to jest to niepoważne traktowanie. To spoko, no nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
No teraz.
Tylko też myślę, że mógł w pierwszej kolejności samu zapytać chłopaków, którzy zrezygnowali ze współpracy, dlaczego zrezygnowali, zamiast w tą współpracę wchodzić, bo może były przesłanki ku temu, żeby z tą osobą nie działać, nie? Ale no tego nie wiem, tego nie wiem, to jest pytanie otwarte.
Poczekamy tylko aż Ulfi ten. Yy, mamy ten? Mamy no kolejny telefon? Dobra. Ja...
Jest, działa, zobacz.
Działa.
Kubuś, dasz coś do picia? Przyniesiesz coś?
Tak, tak, tak. Weź... Yy, yy, tam, tam jest yy, od zajebania tego bicia. No, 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 no.
To daj mi cokolwiek, ale lepiej nie gazowanego, stary.
Tam jest ten. Herbata.
Herbata zero może być?
Może być, a wiesz, no. Grunt, żeby nie było bąbelków.
Dobrze. Ym, mamy, mamy jakiś telefon, Dawid? Dobra, łączymy się. A my teraz odpalimy sobie.